Tego przystojniaka na górnej części. Jeśli chcesz go częściej widywać, to go zasubskrybuj. Tylko tak na przypomnienia. Elo. To, dobra, ale później co zrobimy? No. Scenariusz. Dobra, muszę wyciągnąć scenariusz i już lecimy. Siemanko, siemanko. Jestem airoks Games. Dziś sobie nagramy Critical Ops. I jeszcze chciałam wam coś powiedzieć. Jak chcecie 50 faktów o mnie, czy tam 25, nie wiem, to napiszcie w komentarzach, co nie? I ten. Dobra, my przechodzimy do grania. Tylko jeszcze mu napiszę, że nagrywam. A na razie będzie stopik. Dobra, najlepiej to... Oj, ale lagi! Kurczę, co się stało? Dobra. To przekazałem. Tutaj dwóch na jednego, u nas jest dwóch. To te pistoleciki to najlepiej sobie rzucę. To będę miał wtedy dostęp na nożyk. I będę mógł szybciej biec i lepszy damage zadawać z bliska. A to myślę, że jest przydatne. No. Typie. O. O to.
Kurczę, no nie ma nikogo tutaj coś. Nikt zaatakuje. Widzicie, co on napisał? Widzicie? Teraz list na niego. Ja co chciałem napisać? Pokaż się. No, ja... Widzieliście tego laga? Musieliście widzieć. O, jest tam, jest tam, jest tam, skinął, bo mój kolega był lepszy od niego. On teraz zazwyczaj nas uciekaj. What the? Jest tam, jest tam. O. No. Noob SSG, noob SSG. Noob SSG. Ty nobie, noob, noob. Poka, poka, sowa. Chwila. Ty, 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 ty. SSG, chwila. Mam pomysł. No nie. Tam jest, tam jest, tam jest. Kur... Jak no, SSG, ja to chciałem wrzucić do jeziora, a on znów z SSG sobie biega. Typuni. Walony typun, walony typun, walony typun. Kurczę. Przez to z nami wygrywa. Bo jest noobem SSG noob, nubek. Nubek, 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 nubek. Nubek, nubek. Będziemy kangurem. To, co kangurki lubią robić najbardziej.
Kurczę, nie można się tutaj skupić. A fajnie by było. Ja ci będę robić. Nubek L. U, tam jest. Tu. Ej, no, daj mi killsa zgarnąć. Dobra, ale skoro on się tak lubi bawić SSG, no to ja mu je wezmę. I zobaczymy, jaki będzie cozy. Ej, ten typ, który gra ze mną, to jest jakiś kozak. Kurczę, dobra, ja na następną rundę biorę P90 albo M4 i giną. Giną. No nie, znów na mnie, no najlepiej. Co on ze snajperki? Dobra, teraz go zabiję z tego. Tak, wmawiaj sobie to. Wmawiaj, wmawiaj, wmawiaj. Kurczę, mam pomysł. Następną rundę biorę snajperkę i po prostu się na niego snajpię. Będę nubem snajperki. Skoro tak chciał. Nie, no P95 czwórka najlepsze. A ja, twoje. Patrz, wyrzuc. Patrz, jak jestem kozy, wyrzucam. Chwila, zaraz mi może powiem, żebyśmy na snajperki. Jaki ty kozy. Jak ty kozak jesteś, jak ty... Jestem, jestem, jestem! Owa! Jak on namierzył? Kurczę, ale zgarnam asystę, nie? W zasadzie jeszcze jako... Dobra, za chwilę będziemy kończyć ten odcinek pasjonujący. Jaki... O, SSG! Nie no. Ty pies! Pieprzej. Spieprzej, ja sam go muszę zabić. Choć mam mało HP, to teraz go zabiję.
Muszę go nastraszyć. No. No to w następnym meczu. Jak? Na serio, jeden typek z dwoma wygrał? Kurczę, ej, no dzisiaj mi wyjątkowo źle idzie. Nie no. Załatwiam go moim P90. Co to odeszedł? No to wiecie co, ja zmieniam drużyny i będę przeciwko jemu. Przeciwko jemu się mi uda. Kto wie, kto wie, kto wie, nie mówię najlepszy snajper przecież. O, wiem, gdzie on jest. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ja bez czasy. No nie, to kozak, jak ja mam być przeciwko niemu w Critical Opsy? Zacząłem się robić słaby, bo dawno nie grałem. No sorry, sorry. Nie no, to mapa jest nie na mnie. Za chwilę robię drugi odcinek. Muszę zgarnąć na jego killsa, najwyżej coś wytnę. Muszę go choć raz zabić. Mam pomysł. Sobie przyspieszę, co nie? Chcę ci zabić w końcu raz. I... Kurczę, no nie. Co ja zrobiłem teraz, będzie wiedział, gdzie jestem. Jak... No, gdzie on jest? Pewnie się kampi gdzieś. No. Nie, no to tragedia, kończę ten odcinek, elo.
Somewhere deep down in my heart.
I still love you.